Nowe policyjne radiowozy.
Udało nam się w takim systemie trochę 50 na 50 zakupić trzy nowe pojazdy.
Jeleniogórski szpital otrzymał nowe karetki.
Mieliśmy karetki, które już były mocno wysłużone. W tej chwili będziemy mogli realizować transporty międzyszpitalne.
A powiat karkonoski ma nowego skarbnika.
Mam nadzieję, że nie zawiodę zaufania pana starosty i całego zarządu i całej rady.
W ostatnim serwisie informacyjnym w tym roku wita Państwa Paweł Guszała. Dzisiaj odbyło się uroczyste przekazanie radiowozów, których zakup był możliwy dzięki wsparciu miasta Szklarska Poręba oraz gmin Podgórzyn i Janowice Wielkie. Więcej w naszym pierwszym materiale.
Trzy nowe radiowozy zostały przekazane policjantom z naszego regionu. Jeden oznakowany, którego koszt to około 170 tysięcy złotych oraz dwa nieoznakowane o wartości około 160 tysięcy złotych każdy.
Dzięki zaangażowaniu tak naprawdę rad gmin oraz oczywiście wójtów i burmistrza udało nam się w takim systemie trochę 50 na 50 zakupić trzy nowe pojazdy, które będą stanowiły doposażenie, wyposażenie naszych jednostek. Na tą chwilę będą te jednostki, oczywiście te pojazdy pracowały w tych jednostkach, które funkcjonują, czyli mówimy o Komisariacie Policji Pierwszym, Komisariacie Policji w Karpaczu oraz oczywiście Komisariacie Policji w Szklarskiej Porębie.
Zakup nowego sprzętu nie byłby możliwy bez wsparcia udzielonego przez lokalne gminy.
Możemy dużo szybciej dostać taki samochód, nie musimy czekać, aż Komenda Główna sama uzbiera pieniądze i fundusze na zakup takiego samochodu. Tym bardziej, że jednostek w Polsce jest bardzo dużo. Nie tylko dostajemy takie wsparcie w postaci samochodów, ale również i sprzętów biurowych i innych sprzętów niezbędnych nam do pracy.
Do czasu otwarcia posterunków w Podgórzynie i Janowicach Wielkich samochody będą służyć w Karpaczu i Szklarskiej Porębie.
Posterunek myślę już w przyszłym roku powstanie, także no, takie zakupy, takie dofinansowanie, no to myślę, że to jest właśnie bardzo dobry kierunek. W momencie uruchomienia posterunku to już będziemy mieć w miarę dobrze doposażony obiekt. Sama idea powstania tego posterunku to powstała gdzieś około 2 lat temu, także mógłbym powiedzieć, że nawet dosyć sprawnie, dosyć szybko cała ta procedura została przeprowadzona.
Dzisiejsza sytuacja, a przede wszystkim w naszym regionie, a Szklarskiej Porębie szczególnie, w Karpaczu, w Świeradowie, no powoduje to, że te miasta przy takim tłumie turystów stają się bardziej bezpieczne. I myślę, że ilość aut, czy monitoring miejski, czy inna współpraca Straż Miejska i Policja właśnie powoduje to, że możemy spać spokojnie, mieszkać spokojnie i przyjmować turystów z pełnym bezpieczeństwem i zadowoleniem.
Miasto Szklarska Poręba przekazała 65 tysięcy złotych na zakup radiowozu, natomiast gminy Podgórzyn oraz Janowice Wielkie po 60 tysięcy.
Na koniec roku jeszcze jedna dobra wiadomość. Jeleniogórski szpital otrzymał wczoraj dwa nowe ambulanse.
Wojewódzkie Centrum Szpitalne Kotliny Jeleniogórskiej wzbogaciło się o dwie nowe wyposażone karetki.
Doposażenie i jakaś szansa złapania oddechu przez szpital.
Dwa ambulanse, które Państwo widzicie za nami, mocno odbudują naszą flotę. Mieliśmy karetki, które już były mocno wysłużone. W tej chwili będziemy mogli realizować transporty międzyszpitalne nowymi karetkami.
Kwota dofinansowania to było około 1 200 000 złotych. Tutaj mamy przed sobą dwa ambulansy wyposażone w pełni w defibrylator, w respirator, w nosze transportowe, w krzesełko transportowe. No i będą te karetki służyć do transportu pacjentów Wojewódzkiego Centrum Szpitalnego Kotliny Jeleniogórskiej, jak i również pacjentów naszych jednostek zamiejscowych w Bolkowie i w Kowarach.
Sprzęt jest intensywnie używany, zużywa się bardzo szybko. W tym momencie wchodzimy na wyższy poziom możliwości pomocy naszym pacjentom naszego szpitala w zakresach bardziej specjalistycznych transportów. Liczymy na to, że będziemy mogli rozszerzyć jeszcze flotę i systematykę naszych działań.
Dzisiaj dwie nowe karetki, które na kilka lat zabezpieczą potrzeby w ramach tych przewozów wewnątrzszpitalnych czy pomiędzy szpitalami, potrzeby tutaj Wojewódzkiego Centrum Szpitalnego Kotliny Jeleniogórskiej. I tak jak pan wojewoda mówił, myślę, że nie wiem, w styczniu, najpóźniej w lutym, bo jest pewien poślizg w rozstrzygnięciu przetargów, także trafią karetki dla pogotowia ratunkowego. Tam będą troszeczkę inne karetki.
A w Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej trwa także remont oddziału anestezjologii i intensywnej terapii.
Jeśli chodzi o OJOM, to faktycznie jesteśmy po odbiorze części budowlanej. W tej chwili czekamy na wyposażenie. Komfort pracy i komfort pobytu pacjenta zdecydowanie się w tej chwili poprawi, jeśli chodzi o anestezjologię i intensywną terapię. I bardzo chcieliśmy tu podziękować panu wojewodzie za to ogromne wsparcie i w postaci sprzętu, czyli tych dwóch karetek, sprzętu po szpitalu tymczasowym, a także możliwości remontu naszej części anestezjologii intensywnej terapii. Jest to naprawdę olbrzymie wsparcie i bardzo poprawi komfort pracy i pobytu pacjenta w naszej jednostce.
Powiat karkonoski ma nowego skarbnika. Została nim Małgorzata Jarosz-Nowosielska. Była główna księgowa powiatu. Taką decyzję na ostatniej sesji podjęli karkonoscy radni. Podczas 51. sesji Rady Powiatu Karkonoskiego z funkcji skarbnika odwołana została Grażyna Bojęć. Stanowisko to długo nie pozostawało puste, ponieważ do porządku obrad ostatniej sesji starosta Krzysztof Wiśniewski wprowadził dodatkowy punkt dotyczący powołania nowego szefa powiatowych finansów, a raczej szefowej.
Będę rekomendował Radzie Powiatu Karkonoskiego panią Małgorzatę Jarosz-Nowosielską. Jest to długoletni pracownik Starostwa Powiatowego. Obecnie piastuje funkcję dyrektora Wydziału Finansowo-Budżetowego.
Już od jakiegoś czasu zastępuję panią skarbnik Także znana mi jest tutaj ta materia, w której jesteśmy i no mam nadzieję, że nie zawiodę zaufania pana starosty i całego zarządu i całej rady.
Osoba godna zaufania, kompetentna i sprawdzona przez ostatnie 8 miesięcy kierowała finansami powiatu, robiła to w sposób celujący, w związku z tym postanowiłem powierzyć pani Małgorzacie właśnie funkcję skarbnika powiatu.
Małgorzata Jarosz-Nowosielska nie będzie łączyła dwóch funkcji naraz, dlatego niebawem ogłoszony zostanie konkurs, który wyłoni nowego głównego księgowego powiatu.
Cały Wydział Finansowy musi mieć kierownika, musi mieć dyrektora wydziału, w związku z tym będziemy ogłaszali konkurs. No już teraz mogę zapowiedzieć, że taki konkurs po nowym roku zostanie ogłoszony, więc wszystkie chętne osoby, które chciałyby piastować tę funkcję, zapraszam do złożenia ofert. Oczywiście odsyłam do Biuletynu Informacji Publicznej i na stronę Starostwa Powiatowego.
Informacja na ten temat z pewnością ukaże się także w mediach społecznościowych powiatu karkonoskiego. Zapraszam na dwie krótkie informacje. Dolnośląska Służba Dróg i Kolei wyłoniła wykonawcę, który zrewitalizuje linię kolejową nr 336 z Mirska do Świeradowa Zdroju. Firma z Bielan Wrocławskich ma zaprojektować i wykonać wszelkie prace polegające na odbudowie dawnej linii w ciągu 9 miesięcy od dnia podpisania umowy. Rewitalizacja trasy z Mirska do Świeradowa Zdroju to kontynuacja inwestycji, która ma na celu odtworzenie ruchu pasażerskiego do uzdrowiskowego kurortu w Górach Izerskich. Pracownicy Karkonoskiego Parku Narodowego zaapelowali do mieszkańców okolicznych miejscowości oraz turystów o zabawę sylwestrową bez fajerwerków. Poprosili, aby dać ciszę i spokój w tę wyjątkową noc zwierzętom dziko żyjącym, jak i domowym. W ten sposób oszczędzimy im stresu, a naszego terenu nie zanieczyścimy hałasem, światłem i resztkami po fajerwerkach. Od całej redakcji Telewizji Dami życzę Państwu udanej nocy sylwestrowej i jeszcze lepszego 2023 roku. Widzimy się jeszcze w wydarzeniach tygodnia. Do zobaczenia.